Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców powstało jako odpowiedź na represje ze strony Izby Lekarskiej. W październiku dwa tysiące dwudziestego roku powstał apel do władz i mediów, który napisała pani doktor Dorota Sienkiewicz. Pod petycją czy apelem w internecie podpisało się około czterystu lekarzy. Potem powstały kolejne dwa apele i od stycznia wszyscy ci, którzy się podpisali pod tym, pod tymi apelami, dostaliśmy od Izby Lekarskiej takie bardzo nieprofesjonalne, bo nawet nie, nie adresowane poszczególnie do, do danej osoby, tylko takie taśmowe pismo, żeby się zadeklarować, czyśmy się podpisali pod pierwszym, drugim, trzecim apelem. Dlaczego Izba Lekarska w ogóle ma taki pomysł, żeby rozliczać lekarza z tego, pod jakim apelem się podpisuje w internecie? Jakby pomysł Izby Lekarskiej było tak, był taki, żeby samemu na siebie donieść. Właściwie możemy powiedzieć, że zawdzięczamy działaniom Izby Lekarskiej to, że się środowisko lekarskie zjednoczyło i powstał taki pomysł, żeby powstało stowarzyszenie. Cele stowarzyszenia to odsyłam do strony internetowej, bo one tam są wyszczególnione, ale jednym z głównych naszych celów jest to, żeby chronić zawód lekarza przed naciskami korporacyjnymi i no właściwie można powiedzieć rządowymi ze strony Izby Lekarskiej, która powołana została do tego w latach dziewięćdziesiątych, żeby chronić interesy lekarzy, żeby dbać o wysoki poziom tego zawodu i żeby dbać o relacje pacjent-lekarz. Te cele są dość szeroko zakrojone też w takim kierunku kształtowania medycyny przyszłości. Jak ma funkcjonować medycyna, bo no ci, którzy korzystają z służby zdrowia w Polsce, no nie są raczej z niej jakoś specjalnie zadowoleni. W związku z tym pytanie jest, w jakim kierunku by się to miało rozwijać, żeby to rzeczywiście służyło pacjentowi. Lekarze w zasadzie są zobowiązani, zobligowani są do udziału w szkoleniach po to, żeby zbierać pewne punkty przez cały okres swojego życia zawodowego. No niby dobry pomysł, bo dobrze jak lekarze się dokształcają, natomiast większość spotkań czy większość tych seminariów to są seminaria marketingowe. Także tam to, to jest takie doszkalanie się, z, nawet nie z farmakologii w sensie jak leczyć różne rzeczy, tylko które preparaty są teraz bardziej na czasie. Potem doszło do tego, że, że rzeczywiście jesteśmy wzywani na przesłuchania i stawia nam się zarzuty z powodu wypowiadania się w różnych tematach zdrowotnych. Tym takim najbardziej gorącym był, była pandemia, plandemia i wszystkie z nią związane tematy. I Izba Lekarska rości sobie, czy uzurpuje sobie takie prawo do tego, żeby decydować, co jest naukowe, co jest dozwolone, jak lekarze mogą się wypowiadać, jaka jest aktualna wiedza medyczna. Aktualna wiedza medyczna to jest taki słowo wytrych, czy tam sformułowanie wytrych. No bo aktualna wiedza medyczna to są te najnowsze przemyślenia i to są wypowiedzi naukowców, no na przykład czy Luc Montagnier, który został nagrodzony Nagrodą Nobla za odkrycie wirusa H I V w latach dziewięćdziesiątych, to jeśli on teraz w okresie pandemii twierdził, że te działania, które były nazwane działaniami zapobiegającymi pandemii, w większości jego zdaniem są bez sensu, że w wirusologii nie ma takiej możliwości, żeby w tak krótkim czasie zidentyfikować, wyizolować wirusa. Tak samo nie ma możliwości, żeby tak szybko znaleźć na niego skuteczny lek. No to może to jest aktualna wiedza medyczna, jeśli się wypowiada znany naukowiec i doświadczony przez lata. Więc pojęcie aktualnej wiedzy medycznej to jest zdanie każdego z nas lekarzy, który na podstawie swojego doświadczenia klinicznego mówi to, co sam zaobserwował. Aktualna wiedza medyczna to są oczywiście też wyniki badań klinicznych, więc jest to ogromnie szerokie pojęcie i tutaj powoływanie się na to, że, że ta dyskusja, która się toczyła ze strony, powiedzmy sobie, tej społecznej, tak, no bo my jako lekarze tutaj występowaliśmy w charakterze strony społecznej w tej dyskusji, w ogóle nie zostaliśmy dopuszczeni do głosu, bo to gremium ekspertów, które było pro-covidowe i które było propandemiczne i które lobbowało za tym, że należy nosić maseczki, bo to ma sens, należy zabraniać ludziom kontaktu, wysyłać ludzi na kwarantanny. To nie dopuszczano w ogóle tej drugiej strony, nie dopuszczano w ogóle innych lekarzy, innych naukowców, e, innych psychologów, którzy powiedzieliby o tym, że no, ta cała kampania nosi znamiona manipulacji, że ona nosi znamiona <clears throat> sterowania emocjami ludzkimi i absolutnie nie służy zdrowiu. Więc ten, ten, to pojęcie aktualnej wiedzy medycznej było tutaj masywnie nadużywane po to, żeby zamykać ludziom usta. I lekarz, jeśli wypowiada się niezgodnie z tym, jakie są wytyczne Izby Lekarskiej, narażony jest na to, że odbiera mu się prawo wykonywania zawodu. No i to nie jest pozytywna funkcja organizacji, która jest właściwie samorządem, tak? Nie powinna być to organizacja represyjna, a taką się stała.